Serdecznie witamy na konferencji prasowej przed siedzibą Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego w Warszawie przy ulicy Rakowieckiej dwa A. Są z nami posłowie Włodzimierz Skalik, Roman Fritz, a także panowie redaktorzy Tomasz Sommer i Marcin Rola. Szanowni Państwo, w kwestii praktykowania bezczelnych nadużyć przez A B W wypowiadaliśmy się wielokrotnie, ostatnio w ubiegłym tygodniu. No cóż, jak się mówi A, wypada powiedzieć B i jak trzeba będzie, powiemy również W i Z do skutku, używając wszelkich dostępnych narzędzi prawnych. A jak już o literach mowa, drodzy Państwo, słusznie i znamienne jest to, że wielu Polaków coraz częściej skrót A B W odczytuje jako Agencja Bałaganu Wewnętrznego. I tak, mamy bałagan, chcielibyśmy porządek, ale niestety nawet aktualne prace legislacyjne w Sejmie nie działają w tym kierunku, wręcz w zupełnie odwrotnym. Przypomnijmy, druki sześćset sześćdziesiąt jeden i siedemset sześć, nad którymi obecnie właśnie teraz pracuje Sejm, przewidują nadanie A B W bardzo szerokich uprawnień w kontekście blokowania treści internetowych bez uprzedniej zgody sądu, drodzy Państwo. Natomiast póki co ten proceder jest nielegalny, jest bezprawny, mamy na to papiery sądowe, dlatego dziś nasi posłowie w osobach Włodzimierza Skalika i Romana Fritza składają zawiadomienie do prokuratury Warszawa-Mokotów o popełnieniu przestępstwa przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Zanim posłowie, zapraszam jeszcze panów redaktorów. Jako pierwszy e, głos zabierze pan Tomasz Sommer. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu. Ja krótko przypomnę jakby merytorykę tej sytuacji. Otóż Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, czyli A B W słynne, z jakichś tajemniczych i nieujawnionych nikomu powodów na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku zaczęła blokować szereg stron internetowych. My padliśmy ofiarą tego procederu rok później, czyli w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wtedy została zablokowana strona n czas kropka com. Przynajmniej trzy firmy posiadające te strony, a być może więcej, bo być może o czymś nie wiem, złożyły skargę do sądu administracyjnego, Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w sprawie stwierdzenia bezprawności działania Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i przed dwoma tygodniami pierwsza z tych spraw zakończyła się już prawomocnym wyrokiem, czyli została odrzucona kasacja A B W w sprawie wcześniejszego wyroku, który stwierdzał bezprawność działania Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego w tym przypadku. Druga firma ma wyrok nieprawomocny, czyli z pierwszej instancji, kasacja jest w toku. My zostaliśmy zaatakowani ostatni, na razie nie mamy jeszcze wyroku w pierwszej instancji. No tak czy inaczej mamy pierwszy już wyrok w sprawie blokowania przez A B W Tak jak powiedziałem, prawomocny, wydany przez Naczelny Sąd Administracyjny. On nie podlega, on nie podlega już żadnej apelacji, wyniki, wyroki N S A są ostateczne. I cóż czytamy w tym wyroku? No w tym wyroku mamy expressis verbis stwierdzenie następującej treści. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego złamała dwa artykuły Konstytucji, w tym ten słynny artykuł, który zakazuje cenzury prewencyjnej. No i te dwa artykuły podlegają jakby ujęciu w innych przepisach prawa. W przypadku kodeksu karnego jest to nadużycie prawa przez funkcjonariusza, a w przypadku prawa prasowego jest to blokowanie i uniemożliwianie krytyki prasowej. To są dosyć poważne przestępstwa, które są zagrożone sankcją w przypadku nadużycia uprawnień do trzech lat więzienia. Ktoś, kto tego dokonał, znajduje się właśnie w tym budynku, więc no, polskie władze, polska prokuratura powinna podjąć działania, powinna doprowadzić do znalezienia tych osób oraz do ich skazania, ponieważ, tak jak powiedziałem, wina nie podlega wątpliwości, gdyż została już stwierdzona sądowo. Szanowni Państwo, służby specjalne nie stoją ponad prawem, służby specjalne mają swoje zadania, jak one je wykonują, to jest inna sprawa, natomiast na pewno do takich zadań nie należy cenzura i my, jako te, ja, ja jestem przedstawicielem jednego z tych pokrzywdzonych wydawnictw, będziemy się domagać ostrego ukarania karnego tych ludzi, którzy się tej cenzury dopuścili oraz oczywiście odpowiednich odszkodowań, ponieważ no, blokowanie działalności gospodarczej powoduje określone straty. W naszym przypadku to są straty idące w setki tysięcy złotych miesięcznie. Także jest to bardzo poważna szkoda, jest to uderzenie w polskie przedsiębiorstwa medialne, tak jak powiedziałem, zarówno bezprawne, jak i nieuzasadnione. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan redaktor Marcin Rola.
Kłaniam się bardzo nisko, szanowni państwo. Agencja Bezprawia Wewnętrznego i Zewnętrznego, chyba tak można, szanowni, stwierdzić. Dzisiaj słuchałem wiele wypowiedzi w polskim parlamencie, wielkie piękne orędzie pana prezydenta, praworządność wymieniana na wszystkie możliwe przypadki, ale czy jesteśmy w państwie prawa, w państwie praworządnym, w którym, zobaczcie, poprzez wyświechtane, martwe tak naprawdę przepisy, tu mówimy o artykule sto osiemdziesiątym prawa telekomunikacyjnego, bo w tym, w naszych, w naszych przypadkach ten artykuł był, szanowni państwo, tutaj brany pod uwagę, gdy nas blokowano.
Czy można mówić o jakiejkolwiek praworządności? Zadajcie sobie kilka pytań, czy gdyby to się stało z T V N-em, jaki byłby skowyt? Z Polsatem, jaki to był skowyt? Z jakimś innym dziennikarzem albo dziennikarką mainstreamową byłby skowyt, cenzura, et cetera, et cetera, et cetera. A z Polakami można robić wszystko, kochani. W czym my przeszkadzamy tym antypolskim złakom? Że mówimy prawdę, że poruszamy tematy niewygodne, szanowni państwo, że zadajemy ciężkie, trudne pytania i patrzymy władzy na ręce? No tym, ja tak widzę dziennikarstwo, tak widzę pracę w mediach, tym powinni się zajmować dziennikarze, a nie podsyłanymi gdzieś tam pod stolikiem tematami często przez polityków albo swoich oficerów prowadzących, bo także czasami mamy z tym, kochani, do czynienia. Dajemy dzisiaj szansę prokuraturze, prokuraturze, dajemy szansę temu państwu, żeby się wykazało, żeby pokazało, czy faktycznie jest praworządne. Niech weźmie w karby te wszystkie, tą bezpiekę, która w taki, a nie inny sposób się zachowuje, zajmuje się wyłącznie inwigilacją i cenzurą tak naprawdę, bo to jest, wiecie, przykre, mi jest przykro, to nie jest jakaś kwestia, szanowni państwo, chwalenia się czy, czy, czy dojeżdżania służb, tylko mi jest bardzo przykro, że służby polskie, które powinny służyć Polakom, szanowni państwo, strzec naszego bezpieczeństwa, wtropić agentów, prawda, zajmować się wszelkimi możliwymi jaczejkami wpływu, wpływu czas, czasami też obcego kapitału, prawda, bo z tym mamy przecież do czynienia także w mediach, zajmują się głupotami, zajmują się bzdurami, szanowni, zajmują się, są na pstryknięcie palców tej czy innej opcji politycznej, no bo nie oszukujmy się, my jako polscy dziennikarze jesteśmy niewygodni, czy wcześniej dla PiSu, czy teraz dla Platformy Obywatelskiej. Na to, kochani, nie może być zgody, a widać, że ta władza idzie w anarchię, idzie w bezprawie. I teraz pytanie, czy my jako obywatele możemy, musimy, powinniśmy słuchać się takiej władzy, która sama działa bezprawnie, sama, szanowni państwo, nie przestrzega i łamie konstytucję, konstytucję łamie, szanowni państwo, szereg artykułów karne, cywilne i tak dalej, i tak dalej. Pytanie do was, pytanie do polskich y, obywateli, skoro płacimy podatki, oczekujemy bezpieczeństwa, oczekujemy, szanowni państwo, y, opieki. My w Realu dwadzieścia cztery y, zostaliśmy zablokowani w W S A, czyli w Wojewódzkim Sądzie Administracyjnym. Wygraliśmy, przypominam. Czekamy teraz na wyrok N S A, czyli właśnie Naczelnego Sądu Administracyjnego. Jesteśmy w bardzo podobnej sytuacji co kolega Sommer, co wydawnictwo eh, Najwyższego Czasu i także będziemy domagali się tutaj absolutnych eh, karnych przede wszystkim i cywilnych wszystkich możliwych konsekwencji dla ludzi odpowiedzialnych za tę cenzurę prewencyjną, która jest zakazana konstytucyjnie, ale przede wszystkim właśnie też uderzenie w polskich przedsiębiorców, bo oni też uderzyli w nas bezpośrednio jako polskich przedsiębiorców, którzy płacą podatki w Polsce, szanowni państwo, chcą żyć w Polsce, chcą żyć w normalnym, cywilizowanym państwie prawa. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Pan poseł Roman Fritz.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, wydaje się, że żyliśmy w takim złudzeniu, że oto urząd cenzorski na ulicy Mysiej w Warszawie odszedł do lamusa historii. On tylko zmienił adres, bo teraz się znajduje na, na Rakowieckiej i kompetencje Urzędu Cenzorskiego przejęła, przejęła właśnie owa nieszczęsna Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Łamiąc między innymi konstytucję, pozwólcie Państwo, że te dwa artykuły Konstytucji, które zostały złamane, przeczytam. Artykuł pięćdziesiąty czwarty, punkt pierwszy. Każdemu zapewnia się wolność wyrażania swoich poglądów oraz pozyskiwania i rozpowszechniania informacji. Punkt drugi. Cenzura prewencyjna środków społecznego przekazu oraz koncesjonowanie prasy są zakazane. Ustawa może wprowadzić obowiązek uprzedniego uzyskania koncesji na prowadzenie stacji radiowej lub telewizyjnej. I kolejny artykuł, który został złamany, to jest artykuł numer sześćdziesiąt cztery, punkt pierwszy. Każdy ma prawo do własności, innych praw majątkowych oraz prawo dziedziczenia. Drugi. Własność, inne prawa majątkowe oraz prawo dziedziczenia podlegają równej dla wszystkich ochronie prawnej. I trzeci. Własność może być ograniczona tylko w drodze ustawy i tylko w zakresie, w jakim nie narusza ona istoty prawa własności. I dla ilustracji drugiej strony przytoczę jeszcze artykuł siedemdziesiąty trzeci, który polega na tym, że to mieszkańcy Polscy, że to Polski, to Polacy mają prawo również do dóbr kultury. On się, on brzmi następująco. Artykuł siedemdziesiąty trzeci. Każdemu zapewnia się wolność twórczości artystycznej, badań naukowych oraz ogłaszania ich wyników, wolność nauczania, a także wolność korzystania z dóbr kultury. A właśnie portal internetowy jest i, i treści tam zawarte to są dobra kultury i wszyscy Polacy mają prawa, prawo do tego, żeby z tych dóbr korzystać. Co jest ciekawe, co jest zastanawiające w tej całej aferze, to to, że zamknięte zostały portale prawicowe. I to z wielkim, bogatym dorobkiem historycznym. Początki Najwyższego Czasu, jeszcze nie portalu, bo nie było internetu wtedy, ale sam tygodnik, później dwutygodnik Najwyższy Czas, to jest marzec tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, telewizja internetowa w Realu dwadzieścia cztery, dwa tysiące piętnasty rok. To jest kawał historii, to jest dorobek naszej kultury, to jest cała epopeja medialna na rynku niezależnych mediów, nie tych wielkich korporacji, o których wspominał pan redaktor Marcin Rola. Zresztą panowie, no serdecznie wam gratuluję tego, że, że stoicie niezłomnie na tym stanowisku właśnie szerzenia treści, na rynku treści, które są zwalczane, które są niepopularne, które być może e, gdzieś tam wędrują w drugim czy trzecim obiegu, bo to jest, ale to jest prawda, bo chodzi nam o prawdę, że prawda ma się wydostać na jaw. To tutaj możemy dużo narzekać na, na postawę funkcjonariuszy, na to, że ten urząd cenzorski się jak gdyby reaktywował, ale ja myślę, proszę Państwa, że teraz dużo zależy od nas. Dobrze się stało, że są posłowie, którzy potrafią podpisać się pod dokumentem, który zaraz będziemy składać prokuraturze, aby tego typu sytuacji w przyszłości nie było. Wolność słowa to jest wartość, dla której war- warto bardzo działać. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Włodzimierz Skalik.
Szanowni Państwo, bardzo ważna kwestia, która wymaga podkreślenia, to to, co łączy te media, które zostały przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego zaatakowane. To są media absolutnie niezależne, e, będące e, we władaniu polskich patriotów, informujące o istotnych kwestiach życia publicznego w Polsce, co jest dzisiaj nie tak bardzo powszechne. To być może dlatego, że te media właśnie e, pozwalały wyborcom dostrzec Konfederację jako siłę polityczną, być może z tego powodu, że informowały o istnieniu Konfederacji, zostały za to ukarane. Co warto podkreślić, że ten przestępczy czyn, co do którego nie ma absolutnie żadnych wątpliwości, bo wszystkie procedury prawne zostały przepracowane, pokonane aż do Naczelnego Sądu Administracyjnego, który odrzucił skargę kasacyjną A B W. Jest wiadome, że ten proceder trwał całymi miesiącami już za władzy poprzedniej, za władzy PiSu. E, minął rok po wyborach i okazuje się, że przynajmniej w przypadku Najwyższego Czasu nadal, nadal, nadal ten portal jest zablokowany. Nikt nie kwapi się do tego, żeby przerwać ten przestępczy proceder. E, to jest bardzo ważne, że właśnie te media zostały zaatakowane przez agencję utrzymywaną z pieniędzy polskiego podatnika. To te media, które pilnują polskiego interesu, dbają, by docierała prawda o życiu w kraju i za granicą. Właśnie te media zostały zaatakowane przez agencję, która jest powołana i finansowana do tego, by pilnowała interesu polskiego, by wszyscy ci, którzy szkodzą Polsce, szkodzą Polakom, by byli ścigani, by byli ukarani. To jest jedna wielka hipokryzja.
Ja jestem przekonany, że w tych wielu budynkach, które są tutaj za nami, są również funkcjonariusze, którzy nie kwapią się do tego typu przestępczych działań. I wierzę w to, że nie wszyscy, którzy są zatrudnieni w Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, podjęliby się tak przestępczych działań. Z całą pewnością taką osobą jest szef A B W i były, i obecny, i chcemy przywrócić należyty porządek prawny w państwie również w tej instytucji, by realizowała zadania, do których została powołana. Ta cała sytuacja też pokazuje bardzo ważną kwestię, jak ogromne znaczenie również w obronie wolności słowa, w obronie obrotu gospodarczego, wolności gospodarczej, jak ogromną rolę odgrywa system sądownictwa. Bo co byśmy dzisiaj mogli powiedzieć, gdyby sąd zlekceważył te wszystkie argumenty, gdyby się okazało, że te wyroki byłyby inne, niezgodne ze stanem faktycznym, jak trudno byłoby nam dzisiaj walczyć o tą wolność. Dlatego wymiar sprawiedliwości na tym przykładzie widzimy, ma ogromne znaczenie w każdej dziedzinie życia. Liczymy na to, że prokurator skorzysta z tego koła ratunkowego i będzie starał się wyjaśnić, ponieważ wina jest stwierdzona. Nie ma na razie kary. Nie ma kary i mamy nadzieję, że po naszym zawiadomieniu prokuratura podejmie działania po to, by strzec porządku prawnego w Polsce i w tej instytucji. Na to liczymy, będziemy śledzić przebieg postępowania i mam nadzieję, właśnie z pomocą tych mediów będziemy Państwa informować w interesie Polski i Polaków. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czy są jakieś pytania? Dziękujemy.
Nie ma pytań.